Stacja szósta Drogi Światła. Zmartwychwstały Jezus ukazuje się uczniom w wieczerniku. Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Drodzy, tego pierwszego dnia, dnia zmartwychwstania, od samego rana coś się dzieje. Kobiety przychodzą do grobu i nie znajdują tam ciała Jezusa, ale aniołów, którzy mówią, że Jezus żyje. Odchodząc od grobu, spotykają zmartwychwstałego Jezusa. Potem biegną do uczniów, mówią im o tym, ci nie dowierzają, ale jednak Piotr i Jan biegną do grobu, żeby to sprawdzić. Zastają tak, jak im kobiety mówią, wracają. Po drodze pewnie Piotr ma też widzenie Jezusa. Tego widzenia nie opisano w Ewangelii, chociaż wiemy, że ono było. I przychodzą do wieczernika. Oprócz tego wieczorem przybiegają do wieczernika jeszcze dwaj uczniowie, którzy wrócili z Emaus. Spotkali Jezusa w drodze, rozmawiali z Nim, poznali Go przy łamaniu chleba. I teraz przychodzą do zamkniętych w wieczerniku, zapartych przed Żydami 11 apostołów. Przychodzą do nich i opowiadają im i dzielą się z nimi o tym wszystkim. I nagle Jezus staje pośrodku nich, mimo drzwi zamkniętych. Przychodzi do nich. Tak to opisał święty Łukasz. Gdy oni o tym rozmawiali, on sam stanął pośród nich i powiedział: pokój wam. Zatrwożeni i przestraszeni sądzili, że widzą ducha. Lecz on im powiedział: czemu jesteście zmieszani i czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach? Spójrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch bowiem nie ma ciała ani kości, a widzicie, że ja mam. Gdy to powiedział, pokazał im ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i byli pełni zdumienia, zapytał ich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Gdy on wziął, a on wziął i przy nich zjadł. Drodzy, może mieliście kiedyś takie zdarzenie, że spotkaliście gdzieś daleko człowieka, którego nie spodziewaliście się spotkać w tamtym miejscu. Albo po latach widzicie kogoś i mówicie: nie wierzę, muszę cię uszczypnąć, czy to nie duch. Czasami jesteśmy tak właśnie przejęci tym, że jak to możliwe, że tutaj cię spotkałem, że nie wierzymy, nie dowierzamy. Takie niedowierzanie o wiele większe było u apostołów, którzy zobaczyli Jezusa. I może ta wątpliwość była, to jest jakaś zjawa, to jest jakiś duch. Wtedy ludzie bardziej o tym wszystkim rozmawiali niż dzisiaj, o duchach. Jest opisana na przykład Taka scena, kiedy Saul, król Saul, każe wywołać takiej wróżce z Endor proroka Samuela i ten przychodzi jako duch. I tak ludzie wtedy myśleli. Dlatego dla apostołów też to wydarzenie, ten widok Jezusa był zaskakujący. Jezus, wiedząc o tym, o tych ich wątpliwościach, podchodzi do nich i co robi? Mówi: dotknijcie mnie, dotknijcie moich ran. Popatrzcie, ja mam ciało. To nie jest zjawa, to nie jest duch. Na potwierdzenie jeszcze każe im podać kawałek ryby i je wobec nich. Drodzy, pierwsze zadanie po zmartwychwstaniu to jest przekonać to, że to jest żywy Bóg, że to jest żywy człowiek, że to jest zmartwychwstałe ciało, a nie duch. Bo widzicie, mamy dość dowodów historycznych, że Jezus żył, że się urodził, że nauczał, że został zabity, ale tu się przy zmartwychwstaniu zaczyna się jakby rozchodzić droga ta racjonalna, kiedy ludziom bardzo ciężko jest przyjąć to, że Jezus pokonał śmierć, że Jezus zmartwychwstał w ciele. Bo jeszcze ludzie mówią o jakichś reinkarnacjach, mówią o życiu duchowym, o jakichś energiach, ale że On wrócił do swojego ciała, że ciało zostało wskrzeszone, że On zmartwychwstał, to już jest bardzo ciężko uwierzyć. Jezus, i to jest pierwsze zadanie uczniów Jezusa, żeby przekonać się, dotknąć, żeby naocznie zobaczyć, że to jest On. I głosić to. Potem dalej w tym spotkaniu posłuchajcie, co jeszcze było. Gdy on zjadł, potem rzekł: oto moje słowa, które powiedziałem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi wypełnić się wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy rozjaśnił im umysł, aby rozumieli pisma i powiedział: tak jest napisane. Chrystus będzie cierpiał, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. I w Jego imię zostanie ogłoszone nawrócenie na odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, rozpoczynając od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego wszystkiego. Drodzy, drugą rzeczą, którą Jezus mówi przy tym pierwszym spotkaniu, to mówi, że rozjaśnia im Pisma, wyjaśnia im, że kiedyś przecież mówił o tym wszystkim, tylko oni wtedy tego nie rozumieli. I zaczynaj, tak jak uczniom idącym do Emaus, Otwierać tajemnice Starego i Nowego Testamentu. I z tej perspektywy, z tych wydarzeń już zupełnie inne światło pada na słowa Ewangelii. Wypełniają się proroctwa, wypełniają się zapowiedzi Jezusa Chrystusa. I to jest to, co my też powinniśmy głosić. Głosić Jezusa zmartwychwstałego i nieść Go światu i mówić o tym, że wypełniają się proroctwa. I to, co Jezus mówi, że to się stało po to, żeby było głoszone nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Wszystkie narody mają prawo, powinny usłyszeć o tym wielkim wydarzeniu, które jest ratunkiem dla całego świata. Stoję tutaj przy obrazie Jezusa zmartwychwstałego. Patrzcie, Jezus, kiedy jest opisany po zmartwychwstaniu, jest opisany w sposób, no, znaczy nie mamy opisu jego szat, nie mamy opisu jakiegoś blasku. Jezus pokazuje się właśnie taki prosty, taki, tak jak na tym obrazie, wychodzi z ciemności, w skromnej odzieży i tylko z serca wypływają te promienie. Jezus pokazuje też swoje rany na rękach, na nogach, na sercu. Pokazuje uczniom, pokazuje Faustynce i mówi: mów o moim miłosierdziu, mów o moim zmartwychwstaniu, o odpuszczeniu grzechów, o przebaczeniu grzechów. To jest zadanie, które Jezus postawił apostołom. Mów o zmartwychwstaniu i mów o przebaczeniu grzechów. Wszystko to się musiało stać, musiało się wypełnić to wszystko, aby się wypełniły Pisma. I my też jesteśmy posłani do tego, żeby głosić zmartwychwstanie. Popatrzcie, na tym obrazie Jezus wychodzi z błogosławiącą ręką i chce, abyśmy Go nieśli ludziom i nieśli Jego błogosławieństwo do ludzi, żeby świat uwierzył. Bardzo ważne jest w dzisiejszym świecie, aby głosić miłosierdzie Boże, głosić zmartwychwstanie umarłych, bo my też zmartwychwstaniemy. Gdyby Jezus przyszedł na świat w naszych czasach, pewnie ludzie by powiedzieli, no to można, ktoś zrobił jakąś wizualizację. Dzisiaj sztuczna inteligencja potrafi mówić głosem osób, które już zmarły, a których nagrania zachowały się i można stworzyć jakieś takie algorytmy różne, które będą mówić głosem i jakby powtarzać myśli tej osoby. Można by stworzyć jakiegoś robota, który przypomina nam, ale to nie tak. Jezus nie obiecuje nam jakiegoś wirtualnego świata. Jezus obiecuje nam zmartwychwstanie ciała. Dlatego też Faustynka, kiedy uczy nas tej modlitwy, Miłosierdzia, to mówi: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ciało i krew, duszę i bóstwo. My wierzymy w ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Drodzy, niech zmartwychwstały przemieni wasze serce i napełni je odwagą głoszenia życia wiecznego. Zmartwychwstanie ciała i duszy. I niech na was spocznie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.